Boiska. W Katowicach grały zespoły środka tabeli. Miejscowy G K S przed sezonem był jednym z faworytów, ale rozgrywki rozpoczął fatalnie. Pogoń dla odmiany wystartowała znakomicie, ale potem straciła tempo. Wiosną oba zespoły na pewno będą walczyć o start w europejskich pucharach.
G K S Katowice bez Marka Świerczewskiego, Pogoń Szczecin bez Waldemara Jaskulskiego. Jak spiszą się w pierwszym meczu wiosennym następcy tych piłkarzy na kluczowej pozycji libero? Prawdziwym zaskoczeniem było boisko G K S-u. Najbardziej zdziwieni byli szczecinianie, dla których murawa była prawdziwie wiosenna.
A jestem zaskoczony i tu trzeba powiedzieć, głowę uchylić gospodarzom. Wspaniałe boisko, zrobili wszystko. Ja uważam, że naprawdę boisko jest super przygotowane.
Mimo że boisko prezentuje się dosyć okazale, to jednak jest błotniste.
Tak, ale uważam, że tutaj jest przygotowana w zasadzie rewelacyjnie, gdyż u nas w Szczecinie jest dużo lodu, jest skorupa, która uniemożliwia praktycznie jakiekolwiek poczynienia na boisku, także uważam, że organizatorzy stanęli na wysokości zadania i doskonale przygotowywali to boisko.
Absolwent katowickiej A W F Piotr Mandrysz, niedawny piłkarz Rakowa w roli grającego drugiego trenera Szczecina.
Jest to dla mnie okazja, ponieważ wszyscy wiedzą, że mam już trzydzieści trzy lata. W tym roku trzydzieści cztery, no jest to takie jakieś płynne przejście od, pracy, od pracy w charakterze zawodnika do pracy w charakterze trenera.
Adam Ledwoń prezentuje na premierę Ligi Wiosennej nową fryzurę. U kogo pan się strzyże?
U żony, żona mnie strzyże.
Nie wierzę.
Tak, jest z zawodu fryzjerką i strzyże.
I ona wymyśliła taką piłkarską wiosenną fryzurę?
Nie no, jest to normalne moje stałe strzyżenie, także nic w tym nowego nie widzę.
Czy pan będzie zastępował Marka Świerczewskiego jako ostatniego obrońcę w G K S-ie?
Nie no, były takie przymiarki do, co do tej pozycji, ale, ale zgodnie ustaliliśmy z, z trenerem Musiałem i z chłopakami, że lepiej będzie, gdy, gdy będę grał pomocy, a nie na pozycji ostatniego stopera.
Mimo zasłużonych komplementów dla gospodarzy, boisko było błotniste i piłkarze często wpadali w poślizg. Pierwsza połowa to przewaga drużyny katowickiego G K S. Oto dwudziesta trzecia minuta spotkania, rzut rożny, błąd bramkarza Radosława Majdana i Bogdan Pikuta zdobywa prowadzenie dla Katowiczan. Jest to pierwsza bramka Pikuty po powrocie z Widzewa w barwach katowickiego klubu. W drugiej części zaznaczyła się przewaga Szczecinian, którzy zaczęli grać inaczej, częściej kontratakowali. Jeszcze w pierwszej połowie oglądaliśmy zaskakujący, mocny strzał z dystansu Adama Ledwonia, wyróżniającego się piłkarza tego zespołu. Oto przedostatnia minuta spotkania. Błąd defensywy drużyny Katowic, Piotr Mandrysz, dokładne dośrodkowanie, mija się z piłką Andrzej Nikodem, doskakuje do niej Robert Dymkowski i zdobywa wyrównującą bramkę. To był najszybszy bieg radości Roberta Dymkowskiego, fetującego remis. Dziewiąty gol w tym sezonie utalentowanego napastnika szczecińskiej Pogoni.
Piękna akcja, Piotrek Mandrysz praktycznie mnie zagrał na nos, jak po piłkarsku się mówi, a potem nieformalność. W pierwszej połowie troszeczkę e, źle zagraliśmy, w drugiej już dyktowaliśmy warunki, no i nas zasłużyła nam się bramka i uważam, że remis jest, jest zasłużonym wynikiem.
Nogi piłkarza po zakończonym meczu. Mecz w Borowinie w prawdziwym błocie.
No niestety tak nam przyszło grać w takich warunkach. Jest to dopiero okres po zimie, a właściwie kalendarzowa jeszcze zima. Są takie warunki, na pewno było bardzo ciężko, jednak myślę, że kibice chyba nie narzekali, bo mecz są chyba na, jak na te warunki na, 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 na dobrym poziomie.
Strzelił pan pierwszą bramkę w barwach G K S-u Katowice po powrocie z Widzewa.
Z tego się bardzo cieszę, a aczkolwiek nie jestem jeszcze zadowolony ze swojej gry, szczególnie w drugiej połowie, chyba w ogóle zresztą cały zespół troszkę uwierzył w to prowadzenie jeden zero, no i to się zemściło, a trzeba powiedzieć, że Pogoń dosyć dobrze kontratakowała.